Cześć, ja nazywam się Bartosz Nowak, to jest blog Małe Piwko i kolejny odcinek serii Hit czy Shit. Dzisiaj kolejna odsłona mojego poszukiwania szczęścia między regałami Żabki. Tym razem w oko mi wpadło Grodziskie Session. Co? Session Ale. Grodziskie Session Ale. Łagodny i złożony smak. Lekkie i pijalne piwo nachmielone metodą na zimno. Ekstrakt 9,7%, czyli bardzo niewiele, niecała dziesiątka. Alkohol 4,5, 35 IBU, czyli rzeczywiście jest session, przy czym goryczka nawet, nawet fajna. Chmielone na zimno polskim chmielem Sybilla, czyli jakby no tutaj mamy też polski akcent, polski chmielnie, kolejny Amerykaniec. Lekkie, złożone w smaku piwo o wyczuwalnej owocowo-kwiatowej nucie. Łączy cechy klasycznego piwa typu ale z pijalnością lekkiego pilsa. Chmielony na zimno polskim chmielem Sybilla, który zbudował aromat i delikatnie wzmocnił goryczkę. Wysoko wysycone i pełne w smaku dzięki powtórnej fermentacji w butelce. A, czyli jest to ale, ale sycone jak grodziskie. No bo jednak ale raczej są nisko wysycone, więc to wysokie wysycenie zapowiadane trochę może niepokoić, ale zobaczymy. W składzie woda z Grodziska, słód jęczmienny pilzneński, cukier kandyzowany ciemny, o, to ciekawostka, chmiele Sybilla, Magnum, drożdże grodziskie. Zastosowano metodę refermentacji. No, akurat z doświadczenia mojego wiem i wynika, że chmielenie na zimno i refermentacja nie zawsze idą w parze. Ten aromat zazwyczaj trochę spada. No ale dobra, jakby jest to taka hybryda piwa grodziskiego z session ale'em i pilsem, tak bym to rozumiał. Aż tak wysoko wysycone nie jest, aczkolwiek syknięcie było głośne. Myślałem, że będzie tutaj słód wędzony, ale nie. Jest jęczmienny pilzneński. Jedyne prawilne szkło do session ale, czyli taki Nonico Shaker. Ale co ciekawe, piwo pachnie trochę jak piwo grodziskie. To pachnie jak grodziskie, ale bez słodu wędzonego. O. I to jest aromat bardzo intensywny w ogóle. No, fajny, fajny. Taki aromat chmielu Sybilla rzeczywiście jest trochę cytrusowo, trochę kwiatowo, no tak bardzo granulatowo, bardzo świeży ten zapach jest. Tak jakby rzeczywiście otworzyć paczkę z chmielem Sybilla. Oprócz tego mamy właśnie taką Mineralność, taką charakterystyczną nutę piwa grodziskiego, ale właśnie nie wędzonkę, tylko jeszcze taką lekko mineralną, może od drożdży, może od wody grodziskiej. No, bardzo mi się podoba ten zapach. Jest taki lekki, taki rześki, świeży, fajny. Taki, że aż bym się już napił. Ha! Wysycenie jak w grodziskim. Pełnia, smak jak w grodziskim. Nawet ta goryczka i ten finish jest taki bardzo podobny do piwa grodziskiego. No, zaryzykuję tezę, że to jest taka alternatywa dla tych, którzy nie lubią piwa grodziskiego. Jest to piwo grodziskie dla ludzi, którzy nie lubią piwa grodziskiego. Tak bym to nazwał. No. Jakby co, to browar Grodzisk możesz się do mnie odezwać. Super. Bardzo mi smakuje. Jest właśnie takie szampańskie. Tak jak piwo grodziskie jest polskim szampanem nazywane, tak to jest właśnie takie szampańskie. Mocno wysycone, bardzo orzeźwiające, trochę wodniste, a jednak bogate w smak. Fajnie nachmielone. Kurde, bardzo, bardzo dobre piwo. To jest wzorzec sesyjnego piwa. No dobra, może gdyby nie to wysycenie. Jak dla mnie osobiście mogłoby być niższe, ale jakby szanuję tą koncepcję, że jest ta refermentacja i że to wysycenie też jakby właśnie bardzo zbliża to piwo do piwa grodziskiego. Także no, dla mnie jest to piwo grodziskie bez słodu wędzonego. Nie mam nic do dodania. To piwo to zdecydowanie hit. I na lato, na plażę, w słońcu. Fenomenalne. Naprawdę. Bardzo mi smakuje. Jeżeli przeszkadza Wam w piwie grodziskim wędzoność, to koniecznie spróbujcie tego. A jeżeli Wam przeszkadza w piwie grodziskim wszystko, to tego nie próbujcie, bo jest bardzo podobny do piwa grodziskiego. I to już wszystko w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie zostawić też suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i napiszcie w komentarzach, jakie piwa chcielibyście widzieć w kolejnych odcinkach Hit czy Shit. Do zobaczenia.